No.
Jest z nami kapitan Albero Meble, Paweł Wójcik.
Witam, cześć.
Na świeżo po meczu, co byś powiedział o samym spotkaniu?
Same spotkanie, no przeciwnik nie był zbyt wymagający. W zeszłym tygodniu mieliśmy taki trochę falstart, bo przegraliśmy dosyć wysoko z Wonder Kids, chyba 12-2. No i w tym tygodniu chcieliśmy trochę zrehabilitować. Nie znaliśmy przeciwnika, ale jednak nie był taki wymagający, więc no pyknęliśmy ich łatwo. Graliśmy przede wszystkim mądrze, tak? Od tyłu graliśmy szeroko. No na razie, ja tam przyjdę za chwilę. Graliśmy szeroko, mądrze, tak z doświadczeniem trochę, nie? Nie traciliśmy jakichś głupich piłek, nie było kiwki, nie było dryblingów, cały czas podanie od tyłu gra. To zaprezentowało przede wszystkim, no.
Jesteście typowani w roli faworyta, ale jak sam wspomniałeś, <laughs> pierwszy mecz to był jednak falstart. Myślisz, co zawiodło właśnie w tym pierwszym meczu?
Tak. Co zawiodło? Kondycja. No jak wiadomo, jesteśmy drużyną wiekową, bo średnia wieku to jest ponad 40 lat, więc chyba jesteśmy najstarsi w tej FLS-ie, w tej lidze całej. Nie spodziewaliśmy się, że tu będą takie młode chłopaki, które tak naprawdę no zapieprzają, tak? No jest nam ciężko, bo już lata swoje, kości już nie te i jednak trochę nam ciężko, dlatego musimy bardziej to nadrabiać doświadczeniem i grać mądrze, tak? Bo raczej jakieś takie pojedynki biegowe, czy no ciężko nam dryblingi, bo już, tak jak mówię, już nie ten wiek, no ale dajmy sobie radę i przede wszystkim no musimy grać mądrze, tak? Od tyłu. To jest jedyna nasza szansa.
Okej, jak wspomniałeś, sam przeciwnik nie był wymagający. Myślisz, że takie wysokie zwycięstwo podziała motywująco na drużynę, podbije wasze morale?
Na pewno będzie motywująco. Zyskaliśmy dzisiaj nowego zawodnika. Też wiekowy chłopak, coś tam kopał, więc myślę, że na pewno będziemy zmotywowani. W przyszłym tygodniu gramy dwa mecze, wtorek, czwartek. Na szczęście nie ma żadnych kontuzji, więc myślę, że będziemy w pełnym składzie. No i raczej patrzymy optymistycznie, tak? Wiadomo, ten pierwszy mecz nam trochę pociął skrzydła. No, nie rozumieliśmy się na boisku. Też musimy się nauczyć grać na FLS-ie, nie? Nikt nigdy nie grał właśnie tym systemem. I myślę, że w miarę upływu czasu z meczu na mecz będzie to teraz lepiej wyglądać.
Część z was, jak wiadomo, ma przeszłość jakąś tam ligową, tak, na różnych szczeblach. Na tym będziecie bazować, jeśli chodzi o drużynę, bo sam wspomniałeś już, wiek drużyny nie pozwala na jakieś zagrania szybkościowe.
No na pewno mamy tutaj indywidualności Łukasz Wołczyk, nasz najlepszy snajper, więc tutaj natomiast wiadomo, no sam meczu nie wygra, tak? Każdy musi grać, wkładać to serce, siłę, przede wszystkim się wracać, więc on na meczu nie wygra. Natomiast każdy ktoś tam kopał, tak? Czy to B-klasa, czy to jakaś liga. No natomiast tak jak mówię, no wiek robi swoje, tak? No nie mamy już takiej szybkości jak tutaj ci młodzi chłopcy, którzy mają po 19-20 lat. No jest nam dużo ciężej, nie? No też trzymamy dietę, tak? Coś zgubić, <laughs> więc może jak będzie trochę kilogramów, będziemy trochę szybsi, nie? I co jeszcze? No mówię, no mamy dobrych zawodników, tak?
Okej, jeszcze ostatnie pytanie. Jaki jest plan Albero na tą ligę? Co planujecie? Czy myślicie o awansie? Jednak po tym pierwszym meczu może być różnie, ale no też nie możemy was skreślać po pierwszym meczu.
Ja myślę...
Ale co planujecie, jeśli chodzi o samą drużynę Albero?
Ja takie mam przynajmniej nie chwal świtu przed zachodem. Myślę, że nie będziemy tak daleko patrzeć. Raczej skupiamy się na meczu, jakieś tam priorytety, cele. Przede wszystkim chcemy, żeby ta drużyna się zawiązała i powolutku, małymi kroczkami. Nie patrzymy, mówię, żeby awansować na razie czy coś. Wszystko w miarę, tak? Zobaczymy, nie znamy przeciwników. Tak jak mówię, pierwszy mecz trochę nam wybrał piórka, więc nie wiadomo, co będzie we wtorek, czwartek. Nie znamy poziomu. Wydaje mi się, że są to lepsze trochę drużyny niż ta, bo patrzyłem Silicon Creation. Przegrali bodajże swój pierwszy mecz 9-0, dzisiaj też przegrali. No nie ukrywajmy, no byli słabi, no byli słabsi dużo. Więc małymi kroczkami, nie wybiegamy daleko w przód.
No.
Fajna zabawa, coś się poruszać, to jest nasz priorytet przede wszystkim, tak.
Okej, no to tego wam życzę małymi kroczkami, że się przerodziły w duży skok. No i jak najwięcej sukcesów. Dzięki.
No dzięki.